Co najczęściej Japończycy wybierają, żeby komuś podarować i na jakie okazje? Pierwszą podstawową rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę podczas dawania prezentów, to torebki, pudełka, cokolwiek, byleby prezent był ładnie zapakowany. Choćby w coś takiego. Zwykła torebka, no może nie do końca akurat jest to jakaś torebka prezentowa, no ale coś nawet lepsze dać w czymś takim niż po prostu bez niczego. Może się dla was wydawać, że pakowanie prezentów jest całkiem normalne. W Polsce też się pakuje prezenty zazwyczaj, ale w Japonii ma to większe znaczenie. W Japonii nie mówi się często na przykład w stylu kocham cię czy coś takiego, tylko właśnie to, w jaki sposób się coś robi, w jaki sposób się zachowuje wobec kogoś, świadczy o naszym stosunku do drugiej osoby. I można śmiało stwierdzić, że opakowanie jest często ważniejsze niż to, co jest w środku. Do tego Japończycy są tacy, że często się wstydzą. Kupiliście komuś sake. Dajecie go dokładnie w tej formie. Proszę, to jest dla ciebie. Ta butelka swoją drogą kosztuje prawie 400 zł, więc jest to wartościowo, powiedzmy, całkiem drogi podarek. Ale przez to, w jaki sposób dajemy tą butelkę, że nie ma żadnego opakowania czy czegoś ładnego, świadczyłoby to o tym, że osoba, która kupiła ten podarek, po prostu go kupiła i dała. Na zasadzie takiej, że chciał, muszę, więc to zrobiłem. To ta osoba, która to otrzyma, oczywiście powie dziękuję, ale teraz musi z taką butelką na przykład wracać do domu. Oczywiście może być tak, że zmieści się w plecaku, czy po prostu pójdzie do jakiegoś sklepu i kupi sobie reklamówkę na nią, ale w Japonii właśnie chodzi o to, że takie sprawianie komuś dodatkowych problemów jest bardzo, bardzo niechciane. Zwłaszcza jeśli chodzi o dawanie podarków. Ponieważ jeśli osoba, która dostanie taki podarek, powiedzmy był akurat dzień w szkole, gdzie nie musiała mieć ze sobą torby, różne są sytuacje i dostała po prostu butelkę sake. To ona teraz z taką butelką sake musi wracać do domu. I w myśli Japończyka będzie: o Jezu, jak ja wyglądam w ogóle, idąc z butelką alkoholu. Co teraz o mnie inni pomyślą. I wiem, że to brzmi trochę głupio, ale w Japonii serio coś takiego jest. Takie przejmowanie się, co pomyślą inni. Choć zazwyczaj inni się kompletnie nie wtrącają, to mimo wszystko Japończycy nie chcą się wyróżniać. I właśnie dlatego bardzo ważne jest zapakowanie ładnie prezentu. Osoba, która dostała taki prezent, po prostu idzie w ten sposób, wraca sobie do domu i nie zwraca na siebie zbytnio uwagi. A jeśli byłaby to osoba idąca na przykład z butelką alkoholu w ręce, to już mogłoby być po prostu trochę dziwne, chociaż tak jak mówię, to nawet nie chodzi o to, że faktycznie w Japonii się ludzie o to przyczepiają, tylko Japończycy gdzieś tam z tyłu głowy po prostu się tym stresują, że inni mogą pomyśleć o nich coś złego. Przechodząc dalej, w Japonii jest coś takiego, że jak ktoś komuś kupuje prezent, to ważna jest wartość tego prezentu. Na przykład moja koleżanka ma urodziny, kupiłem jej właśnie kubek za 3000 jenów, czy jakieś 100 złotych i daję jej to w podarku.
Ta koleżanka wróci do domu i wieczorem wpisze w Google na przykład złoty kubek i wyszuka, ile mniej więcej kosztował ten kubek. Nie chodzi o to, że ona wtedy sprawdza, czy to jest drogi podarek, czy coś, tylko po to, że kiedy ja będę mieć urodziny, to ona również za 100 zł kupi mi prezent. Bo Japończycy stresują się do tego poziomu, że często jak ktoś na przykład dostaje droższy prezent, to na przykład wstydzą się dać coś taniego, bo wydaje im się, że okej, jeśli ja dostałem coś droższego, to ja też muszę kupić coś droższego. W Polsce na przykład nie spotkałem się za bardzo z czymś takim, żeby ktoś sprawdzał, ile każdy jeden prezent, który otrzymał, kosztuje w internecie, ale w Japonii jest to popularne. Jeśli na przykład kiedyś wylądujecie w Japonii i akurat będziecie kupować komuś prezent, kupować albo po prostu dawać komuś prezent, to właśnie zazwyczaj lepiej komuś kupić prezent, niż własnoręcznie je zrobić. Jeśli własnoręcznie coś zrobimy, to nie do końca da się faktycznie ocenić wartość tego przedmiotu. I to również dla Japończyków jest często stresujące, bo oni często nie wiedzą w zasadzie, co mają z tym zrobić i jak się odwdzięczyć za taki prezent. I jak już sami zrozumieliście pewnie z całego mojego kontekstu, w Japonii dawanie prezentów jest bardzo ważne, ale stety niestety równie ważne jest oddawanie prezentów. Na całym świecie popularne są walentynki. W Japonii na walentynki dziewczyny dają chłopakom czekoladki. I właśnie dlatego, że w Japonii to powiedzmy strona męska otrzymuje, to żeby było również święto, że właśnie faceci się odwdzięczają dziewczynom i kobietom, to wymyślili również coś takiego jak White Day, które jest 14 marca, czyli równy miesiąc po walentynkach, żeby to właśnie faceci mieli okazję się odwdzięczyć za prezent, który otrzymali. Więc jak sami rozumiecie, dawanie prezentów jest ważne, ale co ważniejsze jest często, to oddawanie prezentów, oddawanie jakby podobnej wartości to, co się otrzymało. Jeśli ktoś kupi wam jakiś prezent za 200 zł, to w Japonii niestety również za 200 zł musicie kupić komuś prezent, jak przyjdzie jego okazja. Ale uwaga, mam teraz dla was lifehack. Jak kupić coś za 200 zł, nie wydając 200 zł? Odpowiedź jest prosta. Ale rabat. Wchodzicie w link w opisie, instalujecie wtyczkę na swoją przeglądarkę albo pobieracie aplikację na telefon. Robicie zakupy internetowe tak jak zawsze i przechodząc do koszyka, wyskoczy wam w prawym górnym rogu powiadomienie od wtyczki Ale Rabat. Wciskamy przetestuj kody i teraz aplikacja sama nam testuje kody, o których no pojęcia raczej byśmy po prostu nigdy nie mieli. Jak sami widzicie, udało nam się zaoszczędzić kilkadziesiąt złotych na jednych zakupach internetowych. Jeśli ktoś sprawdzi wartość tego produktu, w internecie pojawi się ta kwota, a my zapłacimy taką. I akurat teraz, czyli przed świętami, jest to naprawdę idealny moment, żeby sobie zainstalować tą wtyczkę i aplikację na telefon, ponieważ no niestety oprócz otrzymywania prezentów trzeba też te prezenty kupić. Jeśli chodzi o święta, no na przykład ja lubię kupować komuś matchę.
Głównie dlatego, że po prostu sam uwielbiam matchę, więc ja teraz korzystam z aplikacji na telefon AleRabat i robiąc zakupy internetowe, oprócz tego, że bardzo często wyskakują nam kody rabatowe, to jest również opcja cashback, czyli jakiś procent z każdej transakcji wraca prosto na nasze konta bankowe. Korzystanie z aplikacji, jak i wtyczki AleRabat jest dla użytkowników totalnie za darmo. AleRabat zarabia na prowizjach pobieranych od sklepów, a nie użytkowników. Więc my nic nie tracimy, a możemy zaoszczędzić naprawdę bardzo dużo. AleRabat nie sprzedaje i nie pozyskuje żadnych wrażliwych danych bez zgody użytkowników. Jeśli chodzi o prezenty, na Nowy Rok dzieci dostają pieniądze. Taka jest po prostu tradycja, którą bardzo lubiłem. Jest też coś takiego jak dawanie omiyage, takich pamiątek, ale przeważnie są to po prostu słodycze, jakieś ciasteczka z danego miasta. W Japonii każde miasto słynie ze swoich potraw, nie tylko tych obiadowych na słono, ale również ze słodkości. Powiedzmy Hiroshima, Miyajima z Momiji Manju, w Miyazaki możecie kupić dużo słodkości związanych z mango, ponieważ mango w Miyazaki jest najpopularniejsze w całej Japonii. Więc jeśli ktoś na przykład z Tokio przyleci do Miyazaki i z Miyazaki później będzie wracać do Tokio, to swoim najbliższym znajomym albo rodzinie przywiezie właśnie tak zwane omiyage, czyli zazwyczaj jest to takie pudełeczko, już ładnie zapakowane. W środku są po prostu ciasteczka. I teraz znalazłem stronkę, która jakby zbiera najwięcej informacji o tym, jakie są najlepsze albo najpopularniejsze prezenty na różne okazje. Tych stronek jest naprawdę bardzo dużo, ale zauważyłem, że te stronki zazwyczaj działają na takiej zasadzie, że promują swoje produkty, więc ten ranking do końca nie jest taki wiarygodny. A właśnie na tej stronce są linki do przeróżnych firm i marek, więc podejrzewam, że oni są po prostu jak najbardziej rzetelni. Tutaj mamy w zasadzie trzy kategorie i pierwsza to Ibento de Erabu, czyli wybieramy prezenty dotyczących różnych eventów. A oczywiście teraz pierwsze będzie Christmas. Wchodzimy w Christmas. Jakie są najpopularniejsze prezenty świąteczne? Kareshi Otto. To jest dla chłopaka i mężów. Dla chłopaków i mężów 5 najpopularniejszych prezentów, jakie można komuś kupić. Pierwsze mafura, tebukuro, czyli szalik albo rękawiczki. Na drugim miejscu fashion komono, jakieś rzeczy związane ze stylem. Trzecie miejsce bag, jakieś torby, plecaki. Na czwartym miejscu akcesorie. I na piątym miejscu biznesu komono, czyli po prostu jakieś biznesowe przedmioty, rzeczy. Dziewczyna, żona. Pierwsze miejsce akcesorie. Drugie miejsce szalik albo rękawiczki. Trzecie miejsce kosmetyki albo keshohin, te takie makijaże, przedmioty do makijażów. Na czwartym miejscu jakieś podarki do relaksu.
A na piątym miejscu furawa gifto, czyli nie wiem, kwiatki? Jakieś takie podarki kwiatkowe. Okej, nieważne. Dla koleżanki na pierwszym miejscu to są jakieś kosmetyki. Na drugim miejscu skincare, czyli jakieś kremy, balsamy tego typu. I na trzecim miejscu jakieś słodkości. A dla kolegi to można przetłumaczyć jakoś takie przedmioty dziennego użytku. I tutaj najpopularniejszym podobno prezentem są handkerchiefs, czyli takie ręczniczki. Coś, co ja mam na przykład tutaj pod ręką w zasadzie. Ja mam oczywiście z Totoro, więc ręczniczki są najpopularniejsze, jeśli chodzi o prezenty dla kolegów. Drugie to są takie przedmioty typu długopis, jakiś ładny pióro. I trzecie dla kolegów to są typu portfel, typu jakieś zawieszka na klucze, na kluczyki, jakby takie akcesoria, które również używa się na co dzień. Ja osobiście polecam kupować komuś kosmetyki japońskie, ponieważ jakość jest bardzo dobra, tak samo jak japońskie, uwaga, japońskie herbaty. Bo na przykład ja uwielbiam genmaichę, japońską herbatę, która teoretycznie kiedyś była dla biedaków, ale ja ją uwielbiam, bo mi smakuje po prostu taka, ten prażony ryż dodaje takiego, no nie wiem, po prostu jest mega dobre. Ale jak kupicie chińską wersję genmaiczy, to jakość jest zupełnie inna. W sensie autentycznie japońską genmaichę wystarczy jedna łyżeczka na dzbanek herbaty. Ta intensywność herbaty jest, no nie wiem, po prostu czuć cały smak i jakby nie tylko orzeźwiający, tylko po prostu taki mocniejszy smak samej zielonej herbaty, jak i właśnie prażonego ryżu. A kupując chińskie herbaty, no niestety ja na przykład mogę wsypać dosłownie 3 łyżki na taki dzbanek, no i to będzie takie bardziej jakieś, nie wiem, mętne, takie niewyrazisty smak zielonej herbaty. Mam nadzieję, że mniej więcej rozumiecie, o co chodzi.